Witam was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony. Wracamy z ideą porannych filmików. Pewnie tak nikt tego nie będzie oglądał, bo już wszyscy skończyli szkołę, ale ja to robię z nadzieją, że ktoś może jeszcze pracuje, czy wstaje rano. No nic, do rzeczy. To jest produkcja, która nazywa się Europa Concept, czyli Europa Concept, prawda? Tam wymowa srowa. Wszystko rozbija się znowu o ten taki konkurs, który nazywał się siedem D P S, czyli no, produkcję gier z gatunku F P S, czyli strzelanin, gdzie patrzał, no, punkt widzenia jest tam, gdzie jest punkt siedzenia, czyli w, w, w danym postaci, którą kierujemy, i to mają być strzelanki. Jakiś czas temu bawiliśmy się z czymś, co nazywa się Receiver. To była produkcja związana z fajnym studiem Wolfire Games. To są goście, którzy zrobili swego czasu bardzo zacny, że to <laughs> zrobili, robią cały czas grę o zającach ninja, czyli Overgrowth. No czekamy, co z tego się narodzi. Tam była taka ciekawa idea związana z takim zaawansowanym operowaniem pistoletem. Tutaj zaś mamy coś od studia, które nazywa się Quick Fingers. Jeśli się nie mylę, albo Quick Finger, raczej Quick Fingers. Nie wiem nic o studiu, nie wiem, czy to jest jedna osoba, czy coś. W siedem dni zrobili takie coś. Historię astronauty, który rozbił się na nieznanej planecie. To jest chyba Jowisz. Nie chcę palnąć, ale widoczna jest ta wielka burza. Europa wskazuje na jego księżyc Europę. No i poznajemy, co się dzieje. Tutaj nie było nic przed tym. Ta gra tak się rozpoczyna. Przypomnijmy, siedem dni. E, gra wykorzystuje oczywiście silnik, znaczy oczywiście, no wykorzystuje silnik, który jest e, darmowy. Nazywa się Unity, jest bardzo popularny w pewnych kręgach. I co stworzyli ci goście? Otóż mamy tutaj do czynienia z produkcją, w której mamy, no oczywiście grę F P S, chodzimy postacią, mamy rozległe dosyć tereny i mamy crafting, to znaczy możliwość łączenia i przedmiotów. To zbieram teraz wszystko. Łączy, crafting, czyli nie skończyłem możliwość łączenia i przedmiotów i budowania z nich innych. Ja teraz tutaj rozglądam się w ogóle, co, co, no cóż mogę zrobić. Historię poznajemy, przeczesując, podnoszę co się da, różne części metalowe, jakieś paliwo, zbiorniki z tlenem, powietrzem, koło znalazłem, nawet części metalu. Historię poznajemy czytając e, różnego rodzaju zapiski w komputerach, które gdzieś tu się poniewierają. Na przykład z ciekawych rzeczy. E, gdzieś tutaj leży, mam nadzieję, że go znajdę. Jest. Takie coś. BuilderBot. Jak nas informuje gra, jest w dobrym stanie, ale potrzebuje troszeczkę zasilania. Tak więc tutaj jest instrukcja w ogóle do niego, że to jest BuilderBot, no widzicie, model pięć X dwadzieścia trzy T, bla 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 bla, i potrzebuje baterii, trzeba będzie ją znaleźć. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo przeczesywanie wraku, no to po prostu przeczesywanie wraku. Gdzieś się coś może tutaj trafić.
Tutaj troszeczkę metalu, tutaj troszeczkę tego. Eee, tutaj jeszcze jedno koło znalazłem, metal. Tu jest, proszę, proszę, walizka. Trzeba będzie znaleźć właśnie do niej hasło. Eee, czyli trzeba będzie znaleźć jakieś, jakieś zapiski dotyczące tego wszystkiego. Jest fajny klimat. Mamy taką smutną mu- muzykę. W ogóle kolorystycznie jest bardzo ładnie zrobiona. Ona mi przypomina e, Rage'a. Tylko oczywiście to jest dużo tańszy Rage. I to wcale nawet bez tej mega, mega tekstury tak źle nie wypada. I to nie jest takie bezpodstawne porównanie, bo zaraz zobaczcie, co tu się dzieje. Nie pokażę wam oczywiście całej gry. Pokażę wam do takiego ciekawego momentu, kiedy zawiązuje się fabuła. No właśnie, o fabule możemy sobie troszeczkę powiedzieć, bo... No zaraz będę musiał i tak przejrzeć jakieś zapiski. Gdzież tu one są? Tutaj jest statek. O, znalazłem silnik. To jest bardzo ważny element, że już zaspoiluję. Aha, no i tak, najważniejsze. Ja was zachęcam, by samemu sobie sprawdzić tę produkcję. To znaczy, że jest do pobrania za darmo, jak większość z tego konkursu, a link znajdziecie w opisie. Jest skaner. O, skaner też jest świetną sprawą. Teraz jednak tutaj jakiś notebook. No i tak, jest tutaj, że bot jest ten, budująca maszynka jest super, bo można dzięki niej zrobić samochód. Potrzebujemy tak, cztery zestawy paliwa, pięć metalu, jedną baterię, jeden silnik i cztery koła. Brakuje baterii i kół i wszystkiego. No to jeszcze nie, ten, nie ta pora. Gdzie były baterie? Jest bateria, jest paliwo. Doskonale. Wszystko zmierza do happy endu. Aha, zbyt dużo, przynajmniej tej tutaj, tego epizodu, że może odjadę z miejsca kraksy. Jest pie- zestaw pierwszej pomocy, więc, więc cóż, zginę w samotności, ale będę najedzony. Chyba że umrę z głodu, no ale... Ach, no i nie, nie pogrążać się w takich, myśleć pozytywnie. Jest ładnie, świeże powietrze chyba, niczym niezmącona natura, chociaż no, nie spoilujmy. Ogólnie ta produkcja pokazuje to, co staram się pokazać ogólnie, pokazując, no uwielbiam słowo pokazywać, tak sobie takie zrobiłem konstrukcję, żeby w jednym zdaniu dużo, dużo słowa pokazać, ale pokazując te różne takie gierki, że grunt to pomysł. Co my tu mamy? A, jakiś jeszcze wiadomość od Gregora, spoko koleś. Hmm. Jeszcze po tej ciemnej stronie wraku nie byłem. Jest mnóstwo śmieci, jest czarna skrzynka, tu możecie sobie przeczytać, co się stało, że się rozbiliśmy, dlaczego to tak wyszło. I jest laptop. No i tutaj też jest historia tego wszystkiego. Eee, mniej więcej można zapoznać się z tłem. Ja szukam jednak dwóch rzeczy. Baterię chyba znalazłem, to dobrze. Potrzebuję jeszcze kodów do walizki, zobaczyć, co w niej jest. Tutaj na stówę tych kodów nie było. Nie wiem, czy to nie była ta wiadomość od Gregora przypadkiem, którą tak właśnie porzuciłem, żeby się po prostu na odwal się nie czytać, tylko szybko, szybko yy, Przelecieć przez to. No jest, właśnie. E, uwaga, gdybyś to kod do walizki jest osiem siedem pięć dziewięćdziesiąt, to szybko, zanim moja pamięć szybko to wykasuje. osiem siedem pięć dziewięćdziesiąt, jest walizka. I gra powoli zmienia się w F P S a. To znaczy, mogę sobie już wsadzić, że tak powiem, broń do łapek. Kolejnym rzecz tak, mam silnik, mam koła, mam dwa zestawy paliwa, dwie baterie, czyli powoli dochodzi do wielkiego finału tego materiału. Mogę sprawić, że robot zacznie działać. Śliczny. A teraz go wykorzystać. Najpierw skołujemy sobie brak, jak pamiętamy, potrzebujemy czterech zbiorników z paliwem. Paliwo już wiem, że możemy zrobić w ten sposób. I mam cztery zbiorniki z paliwem. Pięć części tego metalu, złomu. Bateria, silnik. Hmm, co jeszcze? Koła by się przydały. Szkoda, że z dwóch nie powstaje motor, ale nie można mieć wszystkiego. No i co? Coś, co powstało w siedem dni, a jest dużo bardziej intrygujące niż wiele tak zwanych wysokobudżetowych produkcji. Ona w ogóle strasznie mile kojarzy mi się z czymś, co będą pamiętać tylko najstarsi gracze, którzy grają, teraz chodzą pewnie już na takich balkonikach i chcą podpiąć do kroplówki. Robinson's Requiem. To był symulator przetrwania, to zrobi taką furorę jak DayZ, a zrobię coś dłuższego o DayZ na tubę. W każdym razie, e, lądowaliśmy też na dziwnej planecie i próbowaliśmy przetrwać. Tylko to jest oczywiście dużo bardziej uproszczone. To co? Teraz uruchomimy skaner i dowiadujemy się, że coś tam jest. No to wyruszamy w podróż. I to jest to skojarzenie, oprócz krajobrazów, z Rage'em, który chyba jakiegoś dodatku się ma doczekać. No nieważne. Więc cóż, powiedziałem, że można pobrać za darmo. Powiedziałem, że, że no, ogólnie jestem z tego konkursu strasznie zadowolony, bo te takie produkcje, które się ukazały, czyli na przykład dzieło tych gości od Overgrowtha, Receiver. Jeśli nie widzieliście tego mojego filmiku, bo chyba nikt się tym nie zajmował zbyt dużo na sieci oprócz tych gości i mnie, to sobie sprawdźcie, bo patent ze spluwą sprawił, że straciłem długie godziny. E, no wiedzą, jak zaczepić taki ciekawy element gameplayu, a to jest po prostu coś, co może być dobrą grą. Autorzy zajawiają, że jak będzie się podobało, to może coś pomysł rozwiną i ja trzymam kciuki, e, bo takiej gry dawno nie było. Chociaż chyba Notch teraz nad takim czymś pracuje. Nie, mają być te Minecrafty w kosmosie. Ale to jest bardziej jakaś przygodówka. I tu się okazuje, że są jakieś wrota tajemnicze, tak więc fani Stargate pewnie już mają mokro w majtkach. I nic, tylko wysiąść i zobaczyć, cóż tu się dzieje.
Dlatego ja was już z tym zostawiam w każdym razie i zachęcam tylko i wyłącznie do tego, by sprawdzić sobie samemu. Ja sobie nie zrobiłem broni, więc to pokonaj hordę będzie wielką końcówką materiału. No, kończymy Benny Hillem. Trzymajcie się, cześć. Może wam się uda to przejść. <laughs>